Dzień dobry, witam serdecznie. Łukasz Lewandowski, dyrektor handlowy firmy Mzuri. Chciałbym zaprezentować Państwu agregat do uprawy pasowej, do uprawy strip-till. Uprawy pasowej, czyli uprawy tylko i wyłącznie pasów gleby. Nie uprawiamy tym agregatem całej powierzchni pola, uprawiamy tylko i wyłącznie pasy gleby. Agregaty zostały zapro-, zaprojektowane w sposób modułowy, czyli każdy kolejny agregat o kolejnej szerokości roboczej, mamy trzy, cztery i sześciometrowe agregaty, tworzą sekcje modułowe. Mamy tutaj trzy strefy, która każda z tych sekcji modułowych wykonuje. Agregat na, na froncie występują zęby uprawowe, które służą do spulchnienia wąskiego pasa gleby, uprawienia tego pasa gleby i zaaplikowania tam krz-, tam, e, nawozów. Nawozy aplikujemy na całym profilu głe-, glebowym. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób się to odbywa, to redlica nawozowa jest, jest zaprojektowana w taki sposób, aby móc umożliwić nawóz na całej głębokości, na całym profilu glebowym. Kolejną strefą jest strefa zagęszczenia. Koła, e, konsolidujące, zagęszczające glebę, e, mają za zadanie zagęścić uprawiony pas. E, zagęszczamy tylko i wyłącznie pasy gleby, w których wykonaliśmy uprawę i wysiew nawozów, e, startowych. Cała masa maszyny, a tutaj akurat prezentujemy czterometrowy agregat w wersji Select, waży on ponad pięć ton i cała masa tego agregatu spoczywa tylko i wyłącznie na wąskich, uprawianych pasach gleby. Uprawiamy około dwunastocentymetrowe pasy gleby, a cała masa, pięć ton, spoczywa tylko i wyłącznie na tych wąskich pasach gleby. Czyli pięć ton bez załadunku, a z załadunkiem trzy tysiące czterysta litrów podzielone na nawóz i na nasiona, daje nam przy pełnym załadunku ponad siedem ton, spoczywa tylko i wyłącznie na jednej trzeciej powierzchni pola. Agregaty Mzuri występują w trzech wersjach szerokości roboczych, trzy, cztero i sześciometrowe. trzy i czterometrowy agregat pracuje z trzy tysiące czterysta litrowym zbiornikiem przeznaczonym na nasiona i nawóz, sześćdziesiąt procent na nasiona oraz czterdzieści procent na nawóz. Sześciometrowy agregat ma większy zbiornik z uwagi na większe wydajności, ma cztery tysiące trzysta litrowy zbiornik na nasiona i na nawóz. Każdy agregat Mzuri jest wyposażony w standardzie w hydrauliczne zabezpieczenie redlic uprawowych, w hydrauliczne zabezpieczenie redlic siewnych. Każda redlica siewna, oprócz zabezpieczenia e, hydraulicznego non-stop, umożliwiające od, od, odchylenia góra-dół, jest zabezpieczona również w zabezpieczenie przegubowe. Jest to patent tego producenta. Każda sekcja siewna może również odchylać się lewo-prawo. Żadna inna marka takim rozwiązaniem nie może się na pewno pochwalić. Co nam to daje? Na Wzniesieniach, na y, omijakach, omijając przeszkodę, zawsze mamy pewność, że każda redlica siewna podąża dokładnie za redlicą uprawową, w której zaaplikowaliśmy nawóz startowy. W standardzie każdy agregat jest wyposażony w kontrolę przepływu nasion, w odbiornik G P S do dawania informacji o tym, o przemieszczeniu, czyli do, do sterowania prędkością rolki wysiewającej. W dotykowy zintegrowany komputer umożliwiający obsługę wszystkich zadań bezpośrednio z panelu sterującego. Każdy siewnik jest wyposażony w e, dzielony zbiornik służący do wysiewu i nasion, i nawozu. Zbiornik z dzieloną pokrywą, z pokrywą sitową, aby zabezpieczyć przed e, ewentualnym wdostaniem się ciał obcych do zbiorników nawozowych.